Siemano, jesteśmy w Katowicach. Wczoraj mnie oznaczyło parę osób. Fajnie, że jesteście, super, że jesteście moimi oczami, jak napisałem właśnie jednej osobie w komentarzach. Skąd ja bym wiedział, że akurat tutaj jest pizza na Dzikim Billu, na Carolinie Reaper. Ze mną jest Paweł, mój widz. Spotkałem go przed chwilą.
Imiennik.
Tak, imiennik. Zgodził się, że spróbuje Caroliny Reaper. Wymienimy się po jednym kawałku. Ja akurat traktuję tę pizzę prawie jak obiad, więc pierwszy kawałek pewnie wolałbym sprawdzić jakiś inny smak. No jest tu Dziki Bill, Carolina Reaper. Lokal nagrał parę TikToków, gdzie tam chłopaki umierali, a zobaczymy, jak to pójdzie. No to proszę, częstuj się.
Także częstujemy się nawzajem. Ja tu chciałbym zaznaczyć, że jestem początkujący, jeśli chodzi o ostrości.
Ja powiem, że pizza jest w cenie 50 zł. Tutaj sobie spróbuję tej barbecue.
Także cheers.
No to smacznego. Ja na razie nie na ostro. Mam tutaj jeszcze był do wyboru sosik, wziąłem sobie chili z miodzikiem. A ty ciekawe, czy pogrążysz tutaj obsługę, zjadając ten kawałek i mówiąc, że nie jest ostra.
Już czuję na początku, że parzy mi język.
Dodatkowo dowiedziałem się, że Dzikiego Billa jest tutaj nalana łyżka stołowa. Dobrze mówię? Chyba się napis pojawi. Akurat obsługa informowała mnie. Czyli myślę, że nie aż tak dużo.
Idzie poczuć na początku samym. O!
Ja na razie na spokojnie, bo potem będę miał całą pizzę do zjedzenia. Mówisz? Jest ostra?
Już zaczynają mi łzy lecieć.
No.
Proszę mi wybaczyć brak doświadczenia w jedzeniu ostrych rzeczy, ale...
No spoko. Nie przejmuj się.
O!
Fajnie, że się pojawiłeś.
SHU nie idzie w parze ze mną, także...
Ja się bardzo cieszę, że cię spotkałem. I że się zgodziłeś na nagrywkę.
Również mi miło.
No to lecimy teraz z kawałkiem. Tutaj kolega poszedł do sklepu, zakupił mleko i śmietanę dla mnie i dla siebie. No, w pierwszym gryzie już czuć od razu ostrość Karoliny Reaper z tego sosu. Pierwszy kawałek bardzo smaczny. Pizza fajna, chociaż pierwszy raz taką jem na takim cieście. Lokal ma bardzo dobrą opinię. 4,8 w Google. Jak tam?
Jest tragedia.
Tragedia? Nie no, to ja na razie nie powiedziałbym, że jest tragedia.
O.
No, ale czuję, że się zrobi mi pewnie cieplej, już czuję troszeczkę. No w ogóle pizza jest pewnie z jalapeno.
Jalapino. Jalapino. O. O.
No, to chyba jednak ostro to jest dla Ciebie. Będzie ciężko dokończyć ten ostatni kawałek.
Czuję
Znaczy wiesz, jak czy...
ten ślinotok, nie?
Aha.
Ale trzeba skończyć to, co się zaczęło.
O, to fajnie, super akurat. Wiesz, jakby się nie dokończył, to potem byś żałował, że brakły ci dwa gryzy malutkie.
Dokładnie tak.
Na razie jest smacznie i przyjemnie. Znaczy jest ostrość, ale nie aż w takim dużym stopniu u mnie. Chyba razem z tłuszczem rozprowadziło mi się to tutaj gdzieś po ustach. Masz gdzieś? Tutaj gdzieś też przy wąsie albo coś czujesz ostrość?
Nie, właśnie nie czuję tego, nie?
A ja czuję, no.
Głównie mnie język pali, nie? Tylko.
Nie, język jeszcze nie. Drugi kawałek skończyłem.
Ja czuję tylko wszystko na języku.
Nie. U mnie bardziej podniebienie, nie?
Chociaż teraz w sumie tak po chwili myśląc, że w sumie nie ma aż takiej tragedii, nie?
No, tylko też jest inaczej, jak już na przykład mleka się napijesz, nie? To wtedy ta ostrość opada, jest tam na swoim jeszcze też poziomie.
To jest fakt, no.
O, tak wygląda, żeby chociaż pokazać, bo... No to co?
Pomimo ostrości pyszna, smaczna.
No smaczne jest, no.
Pyszna, smaczna? Pizza smaczna. Kurczę.
No smaczne jest. Język się plącze do ostrości, nie?
Już mi się język plącze, tak.
No, też tak czasem się u mnie zdarza, jak chcę, nie wiem, coś powiedzieć, jakieś zdanie konkretne, to zawsze się przytnę. Nie no, super, że się pojawiłeś.
Dziękuję Ci również.
Sorry, że tłustą rękę mam, <laughs> ale dzięki.
Dziękuję Ci również za zaproszenie.
Jeszcze nie kończymy. Nie no, dla mnie na usta delikatnie wchodzi. Smaczna jest, no mówię, tym nośnikiem dla tej ostrości jest ten tłuszczyk, czy oliwa. Nie wiem, znaczy bardziej tłuszcz, ale spoko.
Czuję ślinotok, nie?
A czujesz jakieś mrowienie na twarzy?
No nie, właśnie nie.
Aha, ślina.
Nie. Wydaje mi się, że ona nie jest aż taka ostra.
Ale w ręce się nie wchodzi.
Nie, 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 nie. Język. Zaczęło mi też lekko mi drażnić podniebienie.
Spróbuj sobie jeszcze, spróbuj sobie teraz zjeść normalny kawałek, zobaczysz, jak wolno będziesz jadł. Nie będziesz w ogóle głodny. Już chyba nie jesteś głodny pewnie, nie?
No nie.
Już nie jesteś, no.
To jest ulga w tym momencie.
No, taka zwykła to już nie?
Tak, tak.
Bardzo łatwa sprawa, żeby teraz zjeść zwykłą. Wiesz, jakbyś jadł z 9 milionami SHU, a później zwykłą by zaczął jeść, to znowu tam, gdzie masz na przykład ostre krawędzie, frytki i tak dalej, sól, to jeszcze potęguje ostrość.
Ale powiem Ci, że byłbym w stanie zjeść nawet chyba ostrzejszą.
No tak.
Jak tak teraz myślę, to jest ostro, ale myślę, że dałbym radę jeszcze bardziej, nie?
Wiesz, jak chcesz, to możemy jeszcze nagrać jeden mały, krótki odcinek z 9 milionami, jak będziesz chciał.
Też tu mają?
Ja mam.
Ty masz.
Przy sobie. Noszę. <laughs>
Możemy spróbować.
Śmietanę masz, więc myślę, że przeżyjesz. Znaczy ja nie daję za dużo. Czasem twierdzę, że to jest błąd, że za mało daję.
Ale ty jesteś chyba jakiś ostro odporny.
Nie, mówię o ludziach, których częstuję. Że nie ma tego, wiesz, efektu wow.
I teraz ci muszę powiedzieć, że w tym momencie już mi to wszystko przeszło.
No, bo tak. No tak, bo się już utrzymasz normalnie.
Cała ostrość mi przeszła. Naprawdę.
No ja tylko czuję tutaj też.
Wszystko mi przeszło.
No.
To chwilę to było. Już nawet nie muszę się wspomagać mlekiem w tym momencie, jak mi się wydaje.
No, kurczę, ja zapomniałem w ogóle.
Może tego słodkiego chili bym spróbował w ogóle. Kurczę, jak to się leje.
Skąd ten sosik?
Od nich tutaj. Czekaj, bo to chyba będzie mi się lepiej, bo tak to cały stół będzie zalany. Chili z miodem. Chcesz to sobie polej.
Bym się mógł poczęstować.
No pewnie, pewnie. To jest za późno go użyłem, ale przynajmniej cały czas smak pizzy czułem.
Słodziutki, słodziutki. Czuć te chili minimalnie. Bym tak powiedział bardziej, że te nasiona.
No ja myślę, że bardziej czujesz ostrość od tego sosu, który był u mnie.
Ale naprawdę, Paweł, powiem Ci, że już mi przeszła mi ta cała ostrość z tej pizzy. Przeszło mi to całe. Nawet przestałem zabić.
Zaraz możemy podkręcić. Nie wiem, czy na tym odcinku, czy na przykład na dogrywce.
No.
No, to będzie spoko, bo będzie krótki odcinek. Inaczej mi ten miód trochę zabija tą pizzę. Jak ona byłaby, jakby Dziki Bill robił bardziej gorzkie te sosy, to ten miód byłby w sam raz, a tak to po prostu na słodko pizza. Ja chcesz to sobie jeszcze dolewaj. Teraz to ten miód mi trochę smak pizzy zabił.
Ja tylko i wyłącznie to słodkie czuję.
I ten miód jest wszędzie już.
Ja jestem gotowy na te twoje 9 milionów.
No to zrobimy cięcie, zrobimy jakąś, nie wiem, dogrywkę. Aha, to tylko jeden kawałek tej teczki.
Też malutko.
O bo, dobra. A teraz w brzegach będziesz dolewał?
Nie, nie, nie.
Nie, na pewno? No to dobra, przeżyję. Jeszcze raz. Dzięki za nagrywkę.
Nie ma problemu.
Zobaczymy, jak to pójdzie. Zaraz zrobimy sobie cięcie, może użyjemy właśnie 9 milionów. Ja muszę się przetrzeć i jakoś się ogarnąć. Pizza bardzo dobra, smaczna. Czy ostra? No dla mnie tak, no ostra, ostra, ale znam ten klimat.
50-50.
Myślę, że ktoś, kto lubi ostre, no to to nie będzie jakieś mega wyzwanie dla niego. Jak dla mnie, dla przeciętnej osoby, no jak najbardziej, bo to...
Tutaj laik dał radę.
No, like dał radę, jest ok, fajnie, że spotkałem pod lokalem. Widzimy się następnym razem, a jak nie, to teraz robimy <clears throat> dogrywkę. See ya.